Przed nami ponad 60 godzin podróży powrotnej do Polski. Lecimy z Borneo do Dżakarty, z Dżakarty do Chin, z Chin do Mediolanu do Włoch i z Włoch do Polski. Do widzenia Borneo, do widzenia Indonezjo. Hello, bye bye Indonesia. Hello, hello.
Lecimy Batik Airlines do Dżakarty. Lokalne linie lotnicze zapewniają swoim pasażerom wodę oraz prowiant. Dostałyśmy właśnie bułeczki z czerwoną fasolą w środku i były też z serem.
A nasz samolot praktycznie cały jest pusty. Jak bułka.
Czerwona fasolka smakuje jak czekolada w środku.
Poprzednią drogę chińskie linie lotnicze pozbawiły nas powerbanka, więc tę drogę osłaniamy się przed napaściami. 19 kilo 700 gram.
Lecimy do Chin.
Na lotnisku są całe grupy zorganizowanych wycieczek i wszyscy ich uczestnicy mają takie same bagaże. Niestety udało nam się <laughs> zdążyć na samolot i musimy wracać do domu.
Musimy iść spać, ponieważ jutro wstajemy i zwiedzamy miasto Tianfeng. Mamy tam 22 godziny. Dobranoc. Jesteśmy w Chengdu. Jedziemy zobaczyć ośrodek badawczy dla pand.
Przed wejściem do metra trzeba prześwietlić bagaż i przejść przez bramki. Mam nadzieję, że to nie będzie zoo, tylko jakiś mały park narodowy. Ale nie mogłyśmy się dowiedzieć, dlatego że <laughs> nikt nam nie chce pokazać przez internet, jak to wygląda, a internetu tutaj nie mogłyśmy kupić, bo tylko chińska karta działa z telefonem kupionym w Chinach. Natomiast z internetem można się połączyć tylko jak się ma chiński numer telefonu, więc jesteśmy bez kontaktu zupełnie.
主要取决于雌性大熊猫对雄性大熊猫的好感度。科研人员会采取进行人工受精的方式来辅助完成雌性大熊猫的受孕。基地数量最多的大熊猫精子库，在理论上，它们是可以。
Cała turystyka miasta jest oparta na jednej atrakcji, którym jest ośrodek rehabilitacyjny dla pand. Pojechałyśmy do tego ośrodka, zobaczyłyśmy 3 pandy, z czego dwie były zamknięte w betonowym pomieszczeniu. Oglądałyśmy je za szybą. Nie wiem, czy miały do dyspozycji wybieg, nie widziałam tam żadnych drzwi. Oprócz tych 3 pand zobaczyłyśmy też film, na którym było pokazane, że pandy są zapładniane sztucznie, ponieważ często jest tak, że walczą z partnerem, nie dogadują się i nie dochodzi do zapłodnienia, więc robią to sztucznie. A jak już panda urodzi, to młode są zabierane od matki i chowane w inkubatorach. I były takie nagrania, gdzie na przykład matka niechcący podeptała swoje młode. No i gdyby coś takiego istniało w Polsce, absolutnie to miejsce by zbankrutowało. Tutaj całe miasto jest oparte tylko i wyłącznie na tym ośrodku. Jest cały rozwinięty system komunikacji, żeby się tam dostać. Jest cały rozwinięty system przewodników, którzy chcą oprowadzać po tym miejscu. Jest mnóstwo wycieczek szkolnych, które tam przyjeżdżają. No ale przede wszystkim co druga pamiątka z tego miasta to jest pluszowa panda. To, co zastałam na miejscu, no to jest po prostu przykre. To był przykry widok. Absolutnie się czegoś takiego nie spodziewałam.
但是这个熊没有那个大嘛。
Kupiłam lokalną sensację i nie wiem, czego mam się spodziewać.
Nie, to nieładnie, to nieładnie.
Hello!
Zaczyna się nasza 32. godzina podróży. Jeszcze będziemy zwiedzać Mediolan, a dzisiaj wyśpimy się porządnie w samolocie i na lotnisku. Air China nas nakarmi. Opuszczamy Chiny bez żalu. W końcu. I lecimy do Mediolanu.
To jest ryba, omlet, ziemniaki, jeszcze jakaś sałatka, owoce i jogurt.
Jogurt jest akurat bardzo dobry. Ale ja dostałam vegetarian porridge. Jest to kleik z porem. <laughs> Absolutnie nie do zjedzenia. Ale jogurt jest dobry. I owocki są ok. Narodowy symbol panda przyjechał do Włoch. Jestem na lotnisku w Mediolanie i tutaj miał przylecieć mój bagaż z Dżakarty do Mediolanu. I Air China tego bagażu nie dostarczyło, więc przyszłam zgłosić zaginięcie bagażu. I bagaż tutaj nie doleciał. Nie ma też zaznaczonego w Air China w Chinach, że został tam zatrzymany. Po prostu zniknął. I wypełniałam formularze z panią, opisując, jak wygląda mój bagaż i przedstawiając mój paszport, wszystkie numerki. I pani mi daje do podpisania karteczkę, że zgłaszam, że w moim bagażu były przedmioty niedozwolone, że potwierdzam to, że tam były przedmioty niedozwolone i że zgadzam się na to, żeby Air China je wyjęło i usunęło. Nie wiem, jakie są konsekwencje przewożenia przedmiotów niedozwolonych, których nie miałam w swoim bagażu, więc powiedziałam, że absolutnie tego nie podpiszę. I pani natychmiast wyciągnęła kolejną karteczkę i powiedziała, że okej, w takiej sytuacji mam czekać na informację 5 dni, czy mój bagaż się znajdzie. No ale nie mam pojęcia, jakie są konsekwencje podpisania takiego dokumentu, a pani powiedziała w pierwszym swoim zdaniu, że jeżeli tego nie podpiszę, to oni nie mogą nic zrobić. Po czym jak powiedziałam, że nie podpiszę, to powiedziała, że okej, no to mam drugą kartkę dla ciebie. Kasia się będzie musiała dzisiaj cały dzień męczyć z bagażem. <laughs> A ja jestem o 20 kilo lżejsza.
To już nasza 59. godzina w podróży.
A ja dzisiaj cały dzień jestem brudna, bo nie miałam się w co przebrać. No i No i tak to. Ale jadłam dzisiaj pyszne jedzonko i piłyśmy mnóstwo pysznej kawki i za kilka godzin się umyję i położę się w swoim własnym łóżeczku i zobaczę znowu, jak to jest być czystą. Na co dzień się tego tak nie docenia, ale dajemy radę, niedługo będziemy w domu.
A21 aircraft today's flight to Warsaw take 1 hour and 40 minutes.
Dotarłyśmy do Polski, do domu.
Idziemy spać.
63 godziny lotu do Polski.
Oliwka, ja nie wiem, czy ja dam radę drugi raz z tobą w taką <laughs> podróż pojechać. Oj.
Hmm?